Między umysłem a duszą to przestrzeń spotkań z myślą, emocją i tym, co niewidzialne, a prawdziwe. Ja nazywam się Ania Nitkiewicz i jestem współtwórcą Kliniki Emocji, Gabinetu Terapeutyczno-Rozwojowego i Projektu Człowiek, Akademii Świadomej Kobiety oraz Akademii Techniki Transformacji. Jestem pracownikiem naukowym, współpracującym z różnymi uczelniami państwowymi i prywatnymi. Pracuję w przestrzeniach, gdzie logika spotyka intuicję, a umysł uczy się słuchać serca. W tym podcaście dzielę się doświadczeniem pracy z drugim człowiekiem, zarówno z poziomu nauki, jak i świadomości. Zatrzymamy się razem przy tym, co porusza. Pokażę Ci, jak rozmawiać ze sobą głębiej, jak słuchać tego, co mówi ciało, i jak wracać do siebie. Nie będę Cię uczyć życia, ale mogę być towarzyszem w tej cichej drodze między umysłem a duszą. Dzień dobry, dzień dobry. Tu Ania z Kliniki Emocji i Projektu Człowiek. Witam Cię w podcaście Klinika Emocji, seria Między umysłem a duszą, odcinek Cisza boli bardziej niż krzyk. Nie wiem, czy pamiętasz taki moment w swoim życiu, kiedy ktoś milczał i właśnie to bolało najbardziej. Bo nie słowa ranią, nie krzyk, nie kłótnia, ale to, że w tym kluczowym momencie właśnie nie pada nic. I dziś chcę Ciebie zaprosić do pewnej rozmowy o czymś bardzo cichym i właśnie dlatego trudnym. O tej formie bólu, którą trudno nazwać, ale która zostaje z nami na długo. O bólu ciszy. Pracy z osobami, które często wracają do swojego wewnętrznego dziecka albo dopiero zaczynają je rozpoznawać, jest jedno zdanie, które powtarza się zaskakująco często. Wolałabym, żeby moi rodzice na mnie nakrzyczeli, a oni po prostu przestali się do mnie odzywać. I coś we mnie zawsze wtedy drga, bo cisza nie jest brakiem kontaktu. Cisza jest pewnym komunikatem. Tylko że my, jako dzieci, nie umiemy go odczytać. Dziecko tylko czuje, znikam, już mnie nie ma, zrobiłam coś złego, nie jestem ważna.
Nie jestem wystarczająco dobra. A w dorosłym życiu? Często nie wiemy, dlaczego milczenie partnera, partnerki boli tak bardzo. Dlaczego brak odpowiedzi na wiadomość przypomina porzucenie? To z dzieciństwa. Dlatego wolimy awanturę niż obojętność. Ale nasze ciało to pamięta, nasz układ nerwowy to zna, a nasze wewnętrzne dziecko cały czas na to reaguje. I w tym odcinku spróbujemy wspólnie przyjrzeć się właśnie tej starej ranie. I nie po to, by kogoś osądzać, ale po to, by siebie zobaczyć. Tak po prostu. Zobaczyć tę małą dziewczynkę bądź chłopca, którzy bardzo chcieli usłyszeć: jestem, widzę cię, nawet jeśli się złoszczę, nie przestaję cię kochać. Dziś opowiem Ci, dlaczego cisza tak boli i co robi z nami jako dziećmi. I co możemy z tą ciszą zrobić teraz, kiedy już mamy głos i prawo, żeby go użyć. Cały podcast podzielony jest na 5 bloków tematycznych. No i oczywiście krótkie zakończenie. Pod koniec również dam Ci pewne ćwiczenie i zarekomenduję wykonanie go po to właśnie, żeby zrobić coś z tą ciszą, która tak bardzo boli. Dlatego zasubskrybuj nasz kanał, po to, żeby żaden podcast tego typu nie umknął Twojej uwadze i nie został wyciszony gdzieś w czeluściach YouTube'a. A teraz po prostu daj sobie tą przestrzeń na głos, głos Twojego wnętrza i usiądź ze mną w tej rozmowie. Nie będzie ona głośna, ale będzie na pewno prawdziwa. Blok pierwszy. Rozmowa o schematach. To ciekawe, jak wiele rzeczy z dzieciństwa wraca do nas w naszych dorosłych relacjach i nie jako wspomnienie, ale jako pewna reakcja. Nie zdajemy sobie sprawy nawet z tego, dopóki nie zatrzymamy się i nie zapytamy, czy ja naprawdę reaguję na tę osobę, czy może na coś znacznie starszego, co właśnie się we mnie obudziło. Dla wielu z nas cisza w dzieciństwie była pewną formą kary. Nie wiem, czy ty też tak masz. Tylko że nikt nam tego nie nazwał. Mama się odwracała, tata nie odpowiadał, ktoś się obrażał i nagle w powietrzu było coś gęstego, takiego nienazwanego. Taka gęsta atmosfera. Dla dorosłego to może być zimna atmosfera, atmosfera taka, że aż można siekierę powiesić. Dla dziecka to było coś ze mną jest nie tak. W terapii mówimy wtedy o schematach. To takie nasze wewnętrzne mapy, które rysujemy sobie jako dzieci, żeby przetrwać emocjonalnie w świecie dorosłych, który jest większy, silniejszy i często milczący.
a czasami hałaśliwy. Najczęstsze z tych schematów to deprywacja emocjonalna, odrzucenie, opuszczenie i kara. Kara ciszą. One nie zawsze mają wielkie, dramatyczne początki. Czasem zaczynają się od tego, że dziecko płacze, a nikt nie przychodzi, że coś przeżywa, ale nie ma z kim o tym porozmawiać. Albo że jest grzeczne, czyli niewidoczne, bo przecież grzeczne dzieci nie przeszkadzają, a potem dorastamy. I kiedy ktoś milczy, nie odbiera, nie odpisuje, unika rozmowy, to coś w nas automatycznie uruchamia pewien alarm. Nielogicznie i nie na poziomie naszego umysłu dorosłego, na poziomie wewnętrznego dziecka, które wtedy nie zostało zobaczone. I to nie jest żadna przesada. To nie znaczy, że jesteśmy za wrażliwi czy dramatyzujemy. To znaczy, że coś w nas kiedyś zostało po prostu pominięte. A pominięcie to jedno z najbardziej bolesnych doświadczeń dla dziecka, które chce kochać po prostu i być kochane. Nie wiem, jak to było u ciebie, ale wiem jedno. Nikt z nas nie rodzi się z przekonaniem, że cisza jest groźna. Tego się uczymy. I właśnie dlatego możemy się tego też oduczyć. Blok drugi. Zatrzymanie, czyli rozmowa z wewnętrznym dzieckiem. To jest ten moment, kiedy poproszę cię, żebyś się zatrzymała na chwilę. Możesz nawet zamknąć oczy, jeśli oczywiście twoja przestrzeń ci na to pozwala, jeśli czujesz się bezpiecznie. I weź taki jeden spokojny oddech. I pozwól, by twoje ciało też na moment się zatrzymało. I nie musisz teraz niczego analizować, ani się domyślać, co będzie dalej. Wystarczy, że przywołasz obraz sytuacji w dzieciństwie, w której ktoś, kto był dla ciebie ważny, po prostu zamilkł. Może to była mama, która nagle ucichła, może ojciec, który zamiast wyjaśnić, odwrócił się i wyszedł, może nauczycielka, która spojrzała z zawodem i nic nie powiedziała. Może ktoś, kogo bardzo kochałaś, kto wtedy przestał pisać. Co wtedy czułaś? Jakie było pierwsze odczucie, które pojawiło się w ciele? Zimno w klatce piersiowej, ścisk w brzuchu, a może pustka, której nawet nie umiesz nazwać. I teraz nie próbuj tego tłumaczyć, po prostu zobacz to dziecko w sobie. To, które wtedy chciało tylko jedną rzecz. By ktoś był, by ktoś powiedział, słyszę cię.
A teraz, jako dorosła osoba, możesz zrobić coś niezwykłego. Możesz sama do siebie powiedzieć to, czego kiedyś zabrakło. Możesz szeptem, takim wewnętrznym głosem po prostu powiedzieć: jestem tu, widzę cię. Twoje emocje mają znaczenie. Jesteś ważna. I nie musisz w to od razu wierzyć. Wystarczy, że dasz sobie dostęp do tego zdania, bo ono nie jest magią, to jest język obecności. Tego, co nie przyszło z zewnątrz, ale może teraz przyjść do ciebie. Od ciebie, dla siebie. Zatrzymaj się jeszcze chwilę w tej przestrzeni. I jeśli możesz, zapamiętaj to uczucie. Albo to miejsce w ciele, gdzie poczułaś trochę więcej ciepła. To może być twój punkt powrotu, twój nowy dom. Blok trzeci. Dlaczego cisza boli? Trochę z naukowej perspektywy. Bo na pewno zastanawiasz się, czy to nie przesada, przecież to tylko cisza, tylko brak odpowiedzi. A jednak zwróć uwagę, że zawsze coś w nas pęka, coś znika. I teraz dlaczego? Bo cisza, ta emocjonalna, w relacji nie jest neutralna. Zwłaszcza kiedy trafia na stare rany. Z perspektywy psychologii cisza często oznacza zerwanie więzi, a dla dziecka, a także dla układu nerwowego osoby dorosłej z raną opuszczenia, to sygnał zagrożenia przetrwania. Badania pokazują, że odrzucenie społeczne, a cisza bywa jego formą, uruchamia w mózgu człowieka te same obszary, które aktywują się przy bólu fizycznym. I było kiedyś takie badanie, w których uczestników celowo wykluczono z wirtualnej gry. I ich mózgi reagowały dokładnie tak, jakby zostali zranieni fizycznie. Czyli kiedy ktoś cię ignoruje, twój mózg czuje to jak cios. Może nie złamie on twojej ręki, ale może złamać poczucie wartości, poczucie bezpieczeństwa, a może nawet poczucie tożsamości. Zwłaszcza jeśli to nie pierwszy raz. A przecież dla wielu z nas to nie był pierwszy raz. W dzieciństwie cisza dorosłych była czasem formą kary, tą najtrudniejszą, bo bez słów, bez wyjaśnienia, bez kontaktu. Cisza, która mówiła: zrób coś, żeby zasłużyć na moje spojrzenie. Idę sobie, bo jesteś niegrzeczna. Nie rozmawiam z tobą, bo przegięłaś.
W terapii schematów nazywamy to schematem deprywacji emocjonalnej, wewnętrznym przekonaniem, że moje potrzeby nie zostaną zauważone ani zaspokojone. Albo schematem odrzucenia, który niesie lęk. Kiedy będę sobą, nikt mnie nie pokocha, ktoś mnie porzuci. Te schematy nie powstają z krzyku. One często rodzą się właśnie w ciszy. Bo kiedy dorośli przestają mówić, patrzeć, reagować, dziecko nie rozumie, co się stało, więc bierze winę na siebie. I potem po latach wystarczy, że ktoś nie odpisze na wiadomość, zignoruje potrzebę, nie odpowie w ważnym momencie. W środku budzi się tamto dziecko. Nie zawsze rozpoznasz to od razu, ale poczujesz to w ciele, w oddechu, w napięciu, w pytaniu, czy zrobiłam coś nie tak? To nie jest przewrażliwienie, to reakcja systemu przywiązania. Badania Bowlby'ego pokazują, że styl przywiązania z dzieciństwa wpływa na to, jak dziś reagujemy w bliskich relacjach. Dziecko, które doświadczyło ciszy jako braku miłości, wykształca lękowy system przywiązania. Taki styl, w którym niestety, ale jest lęk w związku z głęboką relacją. Dorosły w takim stylu często szuka potwierdzenia, że nie zostanie porzucony. I bardzo mocno przeżywa właśnie ciszę. Bo w ciszy nie ma słów, a jak nie ma słów, to umysł zaczyna tworzyć własne. I zazwyczaj nie są to zdania wspierające. Nie odzywa się, bo jestem nieistotna. Milczy, bo przestałam być ważna. To moja wina. Znowu zostałam sama. Cisza bywa więc nie tylko brakiem dźwięku. Bywa echem wszystkich dawnych porzuceń. A przecież czasem ten ktoś po prostu nie miał zasobów, nie znał innego sposobu, nie potrafił rozmawiać. Ale dla dziecka nie ma takich wytłumaczeń. Dla dziecka milczenie równa się brak miłości. Lubię metafory, więc zostawię tutaj jedną. Wyobraź sobie, że jesteś w domu, ciemno. Słyszysz, że ktoś przyszedł, ale się nie odzywa. Wiesz, że jest, ale nie mówi ani słowa. Nie mówisz, o super, przyszedł i odpoczywa, dlatego nie mówi. Mówisz, coś jest nie tak. Bo gdy nie ma komunikatu, człowiek po prostu zaczyna się bać. I to nie jest błąd. To czysta biologia, to ludzkość, to natura relacji. Dlatego właśnie cisza boli bardziej niż krzyk. Bo krzyk, mimo wszystko, to kontakt. A cisza może być jak opuszczenie, jak zniknięcie.
Blok czwarty. Jak reagujemy dziś jako dorośli, gdy cisza nas dotyka? To, co najciekawsze i często najbardziej zaskakujące, to jak bardzo my dorośli reagujemy dziś tak samo jak kiedyś, tylko w nieco innej formie. Cisza w dorosłym życiu to nie tylko brak słów. To może być partner, który nagle się wycofuje, szef, który przestaje odpowiadać na maile, przyjaciółka, która nie odpisuje po kłótni, matka, która zamyka się w sobie, albo ty, kiedy nie wiesz, co powiedzieć, więc milkniesz. I w tych chwilach, zanim zdążymy pomyśleć, coś w nas już zareagowało. Nie w głowie, w ciele. Nieświadomie, tylko automatycznie. Z perspektywy psychologii to tak zwana reakcja schematyczna. Uruchamia się wtedy, gdy jakaś sytuacja przypomina coś z przeszłości, szczególnie z dzieciństwa. W terapii mówimy o trybach schematów, takich jak zranione dziecko, podporządkowane dziecko albo samokrytyk, który przejmuje stery, zanim zdążymy złapać dystans. Jak to może wyglądać w praktyce? Tryb opuszczonego dziecka. Cisza bliskiej osoby wywołuje paniczny lęk. Zaczynamy pisać wiadomości, dzwonić, analizować. W głowie pojawia się 1000 scenariuszy. Zrobiłam coś nie tak, na pewno już mnie nie kocha, znowu jestem sama i tak dalej, i tak dalej. Tryb obrońcy. Zamiast bólu pojawia się mur. Myślisz, skoro on milczy, to ja też się wycofam. Nie będę się narzucać. Ale wewnętrznie czujesz napięcie, żal, ukryty wstyd. Odchodzisz szybciej, niż ktoś miał szansę wrócić. A tryb samokrytyka? Cisza uruchamia tutaj taki surowy wewnętrzny głos. No widzisz, znowu coś spieprzyłaś. Nie potrafisz utrzymać żadnej relacji. To zawsze twoja wina. Brzmi znajomo któryś z tych trybów? Pamiętaj, cisza boli nie tylko dlatego, że jest brakiem. Boli, bo uruchamia nasze najbardziej pierwotne rany. Wewnętrzne dziecko, które kiedyś nie zostało zobaczone, teraz wchodzi na scenę i krzyczy w ciszy. A ty? Jak ty reagujesz na ciszę? To takie pytanie dla ciebie, do przemyślenia. Może jesteś tą osobą, która natychmiast szuka kontaktu, byle nie zostać sama i być może nie skonfrontować się z tym czymś, co w nas w środku krzyczy. Może jesteś tą, która natychmiast znika, zanim ktoś zrobi to pierwszy. A może uczysz się teraz zatrzymać i zapytać, co to we mnie właśnie się uruchomiło.
Czy ta cisza należy do tej relacji, czy do jakiejś starej? Czy ja dziś mam wybór, którego wtedy nie miałam? To właśnie tu zaczyna się uzdrawianie. Nie w zmianie innych, ale w rozpoznaniu swoich dawnych wzorców i dawaniu sobie odpowiedzi, której kiedyś po prostu zabrakło. I do tego Cię namawiam. Zatem zadaj sobie wtedy pytanie, co to we mnie właśnie się uruchomiło, podczas gdy tej ciszy doświadczyłam? I czy ta cisza należy do tej relacji, czy do jakiejś starej? I czy dzisiaj mam wybór, którego wtedy po prostu nie miałam? Blok piąty. Co można z tym zrobić? W tej części też zatrzymaj się na chwilę przy tym pytaniu, które pewnie już gdzieś też w głowie Ci krąży, a mianowicie, co ja mam teraz z tym zrobić? Jak nie reagować jak dziecko, skoro to tak bardzo boli? Jak wytrzymać ciszę, skoro coś we mnie od razu chce uciekać albo krzyczeć? To są piękne pytania, bo właśnie od nich tak naprawdę zaczyna się zmiana. Nie od reguł, zasad, cudownych manifestacji, ale od uważności na to, co naprawdę w tobie się poruszyło, co jest żywe. Więc jeśli chcesz, to przejdziemy teraz przez kilka kroków, takich prostych, tak jakbyś mówiła je po prostu do siebie. Krok pierwszy. Nazwij, co się dzieje. Zamiast wchodzić w reakcję, spróbuj nazwać swoje doświadczenie. Nie on mnie zignorował, tylko cisza uruchamia we mnie lęk. Kiedy ktoś milczy, moje ciało czuje się opuszczone. To nie dzisiejsza sytuacja boli, to echo czegoś starszego. To jest ta świadomość, która poprzedza wybór. Bez świadomości działamy automatycznie. Z nią możemy zawsze wybrać inaczej. Krok drugi. Zatrzymaj się w ciele. Zanim napiszesz wiadomość, zanim się odsuniesz, zanim zaczniesz snuć scenariusze, zatrzymaj się, zwróć uwagę na ciało. Gdzie w ciele czujesz tą ciszę? Czy to napięcie w klatce piersiowej, czy ścisk w gardle, czy dziura w brzuchu? I ułóż rękę na tym miejscu, oddychaj tam. I tak jakbyś miała powiedzieć sobie wewnętrznie, to tylko sygnał, nie muszę działać od razu. Najpierw mogę pobyć przy sobie. I to nie jest technika relaksacyjna, to bycie w kontakcie ze sobą, zanim wejdziesz w kontakt z kimś innym. Krok trzeci. Rozpoznaj dziecko w sobie. Zamknij na moment oczy. Zobacz siebie sprzed lat.
Może miałaś wtedy 6, 9, może 12. Ta wersja ciebie, która została pominięta, zlekceważona, zignorowana. Zobacz ją po prostu. Nie oceniaj, tylko zapytaj. Czego ci wtedy brakowało? Czego potrzebujesz teraz? Czy mogę ci to dać? Możesz usłyszeć oczywiście, chcę, żeby ktoś mnie przytulił, chcę wiedzieć, że nie jestem winna. Chcę, żeby ktoś powiedział, jestem ważna. Ty możesz to teraz po prostu powiedzieć sobie, dziecku w sobie. To nie teatr, to terapia. To przerwanie starego wzorca. Tak po prostu od środka. Krok czwarty. Daj sobie odpowiedź, której zabrakło wtedy. Możesz to zrobić na głos albo szeptem, a może pisząc. Jestem z tobą. Nie zrobiłaś nic złego. To nie twoja wina, że ktoś milczał. Nie musisz zasługiwać na miłość. Twoje emocje mają prawo istnieć nawet w ciszy. To są twoje zdania, nie po to, by zmienić innych, po to, by nie opuszczać siebie, kiedy inni milkną. Powiedz je czasem do siebie. I krok piąty. Wybierz swoją dorosłą reakcję. Dopiero teraz, z tej nowej perspektywy możesz się zapytać, co chcę zrobić jako dorosła osoba. Nie co powinnam, co ktoś ode mnie oczekuje, co mi narzuca lęk, tylko co wybrałam i co wybrałabym, gdybym czuła się bezpiecznie. Możesz odpisać. Możesz nie odpisywać i dać sobie po prostu czas. A możesz zapytać wprost. Czy chcesz porozmawiać? Jestem gotowa. Albo powiedzieć, cisza między nami uruchamia coś trudnego. Chciałabym o tym porozmawiać, kiedy oboje będziemy gotowi. To jest dojrzałość emocjonalna. Nie perfekcja, nie chłód, tylko kontakt z sobą i gotowość do kontaktu z drugim. Może to wszystko nie wydarzy się od razu. Może najpierw usłyszysz ciszę i poczujesz ból, ale jeśli zostaniesz przy sobie choćby przez chwilę, to już nie będzie ta sama cisza, co kiedyś, bo ty w niej będziesz obecna, a obecność to najpotężniejsza odpowiedź, jaką możesz dać sobie i światu.
Zakończenie. Cisza nie jest ani dobra, ani zła. To, co czyni ją bolesną, to nasza historia, która ją wypełnia. I jeśli dziś boli, to nie dlatego, że coś z tobą nie tak, tylko dlatego, że kiedyś ktoś nie był gotów powiedzieć: widzę cię, jesteś dla mnie ważna. Dziś możesz dać sobie nową odpowiedź. Nie musisz umieć tego robić perfekcyjnie. Wystarczy, że nie zostawisz siebie tam, gdzie ktoś inny milczy. Bo najważniejsze nie jest to, co ktoś do ciebie mówi. Najważniejsze jest to, co ty dziś mówisz sobie do siebie. Jak siebie słyszysz, jak siebie widzisz, jak siebie nie opuszczasz. I może właśnie dziś, kiedy znów pojawia się cisza, nie pobiegniesz, nie znikniesz, nie zaczniesz się karać, tylko się zapytasz, co czuje to dziecko we mnie? Jak mogę być przy nim, nie znikając? A potem może szeptem, może tylko w myślach powiesz: słyszę cię, już nie jesteś sama. I na zakończenie powiem ci pewien piękny cytat. Czasem najgłośniejszy krzyk to ten, którego nikt nie słyszy, bo milczenie też mówi. Ale ty możesz być tą osobą, która usłyszy siebie jako pierwsza. I jeśli ten odcinek poruszył coś w tobie, to dobrze. To znaczy, że wciąż jesteś w kontakcie ze sobą. A to pierwszy, najważniejszy krok do zmiany. Dziękuję ci za to, że byłaś. Być może byłeś. I jeśli chcesz pójść dalej, możesz sięgnąć po kolejne podcasty i wrócić do tych, które już są na naszym kanale. Dlatego zostań z nami, inspiruj się, wzrastaj. Jeśli podobał Ci się podcast, to zasubskrybuj nasz kanał YouTube i do usłyszenia następnym razem, tam gdzie cisza mówi więcej niż myśli.